I boom, trzydzieści cztery. Markowski czyta numer trzydzieści cztery. Dzisiaj temat kontrowersyjny, przynajmniej yy, tak go odbieram w naszym społeczeństwie i chyba nie tylko w naszym społeczeństwie. Temat pieniędzy, ja już o nim mówiłem przy okazji Droga do wolności finansowej Bodo Schäfera. Yy, ten temat się przewija przez bardzo dużo tematów związanych z rozwojem. Książka, która, yy, którą pierwszy raz czytałem w dwa tysiące, zaraz wam powiem, zaraz wam powiem, w dwa tysiące trzynastym roku, mianowicie yy, Bogaty albo biedni, <laughs> Bogaty albo biedny po prostu różni mentalnie. Bardzo taka nie, niewielka objętościowo, ale bardzo mądra książka. I T. Harv Eker napisał tą książkę po tym, jak odkrył pewien sposób myślenia, ale to nie tylko kwestia myślenia. Wchodzi tu w rachubę. Co można powiedzieć o tej książce? Mianowicie Eker odkrył pewne schematy myślowe, pewne, pewne nawyki u ludzi biednych i u ludzi bogatych, czy u ludzi biednych, średniej klasy, średniej klasy i bogatych. I opisał to, pokazując właśnie te różnice. Sam T. Harv Eker mówi tak: daj mi pięć minut, a powiem Ci, jaką będziesz miał finansową przyszłość. Jak to możliwe? Wystarczy, że zapoznam się, czy rozpoznam Twój indywidualny schemat pieniędzy. Hmm. Bogaty albo biedny ujawnia brakujące ogniwo między pragnieniem sukcesu a jego osiągnięciem. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy łatwo dochodzą do majątku, a inni cią- mają ciągłe problemy, żeby związać koniec z końcem? Czy ta różnica wynika z ich wykształcenia, inteligencji, umiejętności, wyczucia czasu, nawyków zawodowych, kontaktów, odrobiny szczęścia, czy też może z inwestycji, które wybrali? Zaskakująca, zaskakująca odpowiedź brzmi: z żadnej z tych rzeczy. W przełomowej książce Bogaty i Biedny T. Harv Eker właśnie mówi o tych pięciu minutach, kiedy rozpozna Twój schemat finansowy. Ja wspomniałem, że trafiłem na tą książkę wcześniej. Mamy dwa tysiące dziewiętnasty, to było sześć lat temu. Słuchajcie, byłem na kursie M M I, Millionaire Mind Intensive by T. Harv Eker, czyli kursie, który powstał na podstawie doświadczeń, praktyk i technik, które wdraża T. Harv Eker. To był Millionaire Mind Intensive właśnie w dwa tysiące trzynastym roku. I misja, y, misją to y, Milewski organizował właśnie, misja Success Resources. Edukować, edukować oraz inspirować ludzi, aby żyli na wyższym poziomie w oparciu o odwagę, cel i radość, a nie strach, potrzebę i obowiązek. I to było chyba trzy albo cztery dni. Niesamowity w ogóle transformujący warsztat. Teraz chyba w Krakowie to, ten warsztat będzie miał miejsce. No ale dobra, o książce.
Każda osoba, która boryka się z finansami, boryka się z pieniędzmi, boryka się z kwestią um, rodzinnych jakichś nawyków. U mnie nie było rodzinnych nawyków oszczędzania, inwestowania. Tak naprawdę było zbieranie na kupkę. Zresztą wychowywałem się tylko z mamą, więc nie miałem wzorca od ojca. I właśnie w momencie, kiedy zacząłem czytać tą książkę, zacząłem w tym obszarze się poruszać, pojechałem na to szkolenie, zacząłem dopiero dostrzegać mechanizmy, które mną kierują, jeśli chodzi o pieniądze. I T. Harv Eker stworzył schemat, schemat Millionaire Mind Intensive, jak przepracować swoje nawyki. Po pierwsze, jak je zidentyfikować, że takie mamy nawyki, potem zaakceptować, że są i wykorzystać to, czego uczy, żeby to przetransformować. T. Harv Eker mówi bardzo, bardzo ładnie, nie wystarczy być we właściwym czasie i we właściwym miejscu. Trzeba być właściwą osobą we właściwym czasie i właściwym miejscu. Jeszcze raz, nie wystarczy być we właściwym czasie i we właściwym miejscu. Trzeba być właściwą osobą we właściwym czasie i we właściwym miejscu. I to jest klucz tego tak naprawdę, kim my jesteśmy w obszarze zarządzania bogactwa. On stworzył zasady bogactwa. I na przykład jedną z pierwszych zasad bogactwa jest zasada, że twoje dochody mogą urosnąć tylko tyle, ile ty. I to jest akurat coś, z czym ja się bardzo identyfikuję, dlatego że jeśli pieniądze są jakby efektem wartości, którą wnosisz w życie, w życie innych. Pieniądze są, są efektem tego, co tworzysz, co inni chcą kupić. Więc nie ma czegoś takiego jak pieniądze za darmo, że one, nie wiem, przyjdą do ciebie bez, bez jakiegoś wysiłku, bez jakiegoś pomysłu, bez projektu, bez pracy. I schemat pieniędzy jest bardzo ważny w kwestii zarabiania, wydawania i pomnażania. Czyli musisz się nauczyć o, o tym, jak, w jaki sposób zarabiać pieniądze, ale również jak je wydawać, bo to jest też ogromna, ogromny obszar do eksploracji, bo wydawanie, w wydawaniu jesteśmy często mistrzami, ale wydajemy bardzo dużo pieniędzy, czasami wszystkie, dlatego że po prostu mamy obawę przed posiadaniem pieniędzy. pieniędzy. O tym będzie, będzie też historia jedna z książki. T. Harv Eker powołuje się na przykłady schematów finansowych milionerów, czy w tym przypadku miliarderów, takich jak Donald Trump. Już o nim wspominałem w którymś z odcinków. Mianowicie potrafi stracić wszystko i był taki okres, kiedy Donald Trump, no miliarder jakby nie patrzeć, i to wielokrotny miliarder, stracił poprzez jeden z kryzysów, stracił cały majątek. Właściwie to był prawie miliard na minusie. I ja pamiętam taką historię, jak szedł z kimś przez miasto, chyba przez Nowy Jork, i dyskutowali o tej sytuacji i Donald Trump w pewnym momencie powiedział: zobacz tego żebraka tutaj, który siedzi na ulicy i żebrze, on jest bogatszy ode mnie, bo ja jestem prawie miliard w plecy. Ale w ciągu dwóch lat odbudował swój y, ogromny majątek y, wielomiliardowy. To kwestia nieznajomości, nawet nieumiejętności, to jest kwestia tego, co masz wgrane w głowę, w głowie. Bo na przykład bogaci nigdy nie grają na loterii, chyba że dla zabawy, zakładają, że stracą pieniądze, chodzą do kasyna. Ale nie grają na loterii. Dlaczego? Dlatego, że uważają, że to jest y, mm, gra na loterii, <laughs> wykupowanie losu na loterii jest tak naprawdę wykupowaniem sobie, kupowaniem sobie ubezpieczenia od, mm, od tego, żeby nic nie robić. Kupujesz sobie święty spokój, kupując los na loterii. Załóżmy, że kupujesz go we wtorek, w czwartek jest losowanie i od wtorku do czwartku nie robisz nic w obszarze rozwoju osobistego, myślenia strategicznego, yy, tworzenia projektów, które stworzą Ci dodatkowe dochody. Dlaczego tak jest? No bo w czwartek wygrasz. Już, roz, już rozwijasz w głowie wizję, jak wydasz te pieniądze. Przychodzi czwartek, niczego nie wygrałeś, kupujesz kolejny los i kolejne usprawiedliwienie na to, żeby przez kolejne dni nic nie robić. Więc moja y, rada dla Ciebie jest taka: ogarnij się, przestań wierzyć w wygraną w totka, zacznij pracować nad swoją przyszłością. Ale jeszcze mm, bardzo ważna informacja odnośnie tego, co oznacza mindset osoby umiejącej zarabiać, wydawać i pomnażać od osoby, która tego nie umie, to są przykłady osób, które wygrały na loterii, bo zdarzają się od czasu do czasu osoby, które wygrają los na loterii i najczęściej, najczęściej większość z tych osób średnio po dwóch latach wraca do tego, co mieli sprzed wygranej, a nawet czasami gorzej. I to wynika z tego, że po prostu mają mindset przegranej osoby, mindset, który nie potrafi utrzymać, bo samo zarabianie to jest jedna z umiejętności, ale utrzymanie, yy, utrzymanie pieniędzy, utrzymanie majątku to jest kolejna bardzo ważna umiejętność. I to, co różni osoby właśnie bogate od osób, które nie są bogate, yy, też chcę, żebyście zrozumieli, T. Harv Eker o tym pisze. Nie chodzi o ocenianie, że ktoś jest gorszy, ktoś jest, le- ktoś jest lepszy, że biedny jest gorszy, bogaty jest gorszy, lepszy. Nie o to chodzi. No, często bogaci ludzie są, yy, no nie wnoszą wielkiej wartości do, dla świata i, i, i czasami się zdarza, że ludzie, którzy nie mają po prostu pieniędzy, majątków, wnoszą więcej tej wartości dla ludzkości. Ale tu chodzi o zasadę, bo jeśli faktycznie zmierzasz do tego, żeby zarabiać więcej, nauczyć się tego, to to jest podstawa, żeby wiedzieć, dlaczego się tak dzieje, że nie masz i co zrobić, żeby mieć.
Bogaci ludzie, czyli zamożni ludzie, mają taki mindset w głowie, że mogą stracić wszystkie pieniądze, mogą stracić majątek, mogą stracić domy, samochody, ubrania, ale nie stracą tego. Czyli nie stracą mindsetu, ustawień, takich nawyków, żeby odbudować to. Czasami zdarza się, że spotykasz kogoś, mówisz, cholera jasna, człowiek ma tyle zdobytego majątku, jest taki zamożny, a tak jak się z nim gada, to on nie jest wcale ode mnie inteligentniejszy, nie jest wcale bystrzejszy. Tak, ale on się wychował prawdopodobnie w środowisku rodziców bogatych, czy w środowisku rodziny bogatej, która po prostu wypracowała, pomogła mu wypracować jego nawyki. I teraz jaki jest na przykład, w książce jest opisane, jaki jest twój termostat finansowy. Jaki jest twój termostat finansowy? Co mam na myśli? Mianowicie zrób sobie ćwiczenie i wypisz sobie kwoty, jakie mógłbyś, chciałbyś, potrafiłbyś zarabiać miesięcznie. Zacznij od dwóch tysięcy, napisz pięć tysięcy, napisz dziesięć tysięcy, napisz dwadzieścia, napisz pięćdziesiąt, napisz sto tysięcy. Zrób to. Weź kartkę i napisz sobie te kwoty. I teraz yy, zastanawiając się nad każdą kwotą, poczuj, przy której z kwot czujesz dyskomfort. Albo czujesz, że to jest niemożliwe. Nie, to jest niemożliwe. dziesięć tysięcy miesięcznie, hmm. Tak dwadzieścia tysięcy, pięćdziesiąt. Bo twój termostat finansowy pokaże ci, która kwota jest do zaakceptowania. Najczęściej to jest ta kwota, którą już zarabiasz, bądź nieco większa, ale już kwota dwa razy, pięć razy większa jest nie w twoim termostacie finansowym. Czyli krótko mówiąc, nie jesteś przygotowany, przygotowana na zarabianie takich pieniędzy. I osiemdziesiąt procent ludzi nigdy nie osiągnie wolności finansowej, jakiej by chcieli, bo nie widzą tak zwanego potencjału w niewidzialnym. I tu wchodzimy znowu w obszar, który bardzo często z przyjemnością Wam opowiadam w moich odcinkach Markowski czyta, mianowicie obszar podświadomego, nawykowego, automatycznego działania. Eker to opisuje do drzewa, że tak naprawdę widzisz drzewo, widzisz konar, widzisz liście, widzisz owoce, ale nie widzisz korzenia. Czyli nie widzisz tego, co zasila to wszystko, co tak naprawdę zaczyna się pod ziemią, bo jeżeli jest zasiane czy zasadzone drzewo, to ono jest pod ziemią i tego nie widać. A widzisz dopiero efekt. I tak samo jest z zamożnością. Widzisz kogoś zamożnego, który ma wolność, może sobie wymyślać różne projekty, podróżować po świecie, kupować więcej niż ty, ale nie widzisz tego, co jest schowane w nim w nawykach, w podświadomych nawykach. Więc dlatego osiemdziesiąt procent nigdy nie osiągnie wolności finansowej, bo szukają na zewnątrz, a nie szukają w sobie.
Kolejna zasada bogactwa związana z drzewem. Jeśli chcesz zmienić owoce, musisz najpierw zmienić korzenie. Jeśli chcesz zmienić to, co widać, musisz najpierw zmienić to, czego nie widać. Powtórzę. Jeśli chcesz zmienić owoce, czyli to, co masz lub czego nie masz w życiu, musisz najpierw zmienić korzenie, czyli to, co kieruje tobą, twoje nawyki, twoje... Do tego dojdziemy, jak to zidentyfikować i co z tym zrobić. Jeśli chcesz zmienić to, co widać, musisz najpierw zmienić to, czego nie widać. Jest taka, jest taki przykład opisany przez Harva odnośnie yy, drukarki. Załóżmy, że piszesz jakiś tekst. Porównanie, jak, yy, jak my działamy, chcąc zmienić to, co na zewnątrz, a nie zmieniamy tego, co jest u podstaw naszych działań, czyli podświadomych nawyków. To jest porównanie do drukarki. Masz drukarkę, piszesz jakiś tekst, dajesz drukuj i wydrukowuje ci się ten tekst. Patrzysz na ten tekst, czytasz go i widzisz błędy. I bierzesz korektor, zamazujesz błąd, wpisujesz prawidłowo i odkładasz. I drukujesz kolejną kopię z tego samego pliku. Znowu masz wydruk, znowu patrzysz, a na wydruku jest dalej ten błąd. Znowu bierzesz korektor, poprawiasz ten błąd na wydruku. A to, co trzeba zrobić, to trzeba poprawić błąd w pliku. I dokładnie tak jest z nawykami podświadomymi naszymi, a kwestią tego, jak potem myślimy, jak działamy. Dużo jest na temat deklaracji, zresztą na Millionaire Mind Intensive, na którym byłem, było, były ćwiczenia związane z deklaracjami, potem było dziewięćdziesiąt dni zmiany nawyków poprzez właśnie deklaracje. Deklaracja jako potężne narzędzie. Na przykład jedną z deklaracji, jedną z pierwszych jest taka, że mój świat wewnętrzny tworzy mój świat zewnętrzny. Mam umysł milionera. To jest za, za, każdym, za każdą deklaracją na końcu jest mam umysł milionera. I teraz nawet sam fakt, jak to wypowiadasz, czy jest w tobie zgoda na to, czy uważasz, że jest to... Bo ja na przykład na początku mówiłem, mówiłem to, ale wydawało mi się, że to jest nieprawda. Wydawało mi się, że to nie jest moje. No bo jak, jeżeli nie mam milionów, to znaczy, że nie jestem milionerem, to skąd mogę mieć umysł milionera? No właśnie na tym polega cała sztuczka, cały sekret, że najpierw trzeba zmienić to, co w środku, uwierzyć w to, że możesz być milionerem, a dopiero wtedy zobaczysz owoce. To jest cały sekret. Zasada bogactwa. Daj mi pięć minut, a powiem Ci, jaką będziesz miał finansową przyszłość. Oczywiście, T. Harv Eker. I teraz yy, mówi się tak, że i to często też do tego nawiązuje, że myśli yy, są w stanie wygenerować uczucia, a uczucia są w stanie wygenerować Twoje działanie i wynik. Z tym, że to jest niepełny proces, bo myśli, uczucia, działania, wynik to nie wszystko, bo myśli wynikają z jeszcze czegoś, co jest wcześniej, z programowania i o tym warunkowania, czyli z podświadomości. Można powiedzieć tak, podświadomość, czyli zapisane, wdrukowane nawyki, które masz, zachowania, które masz. Dopiero wtedy one pozwalają ci na generowanie myśli, uczuć, za tym idą działania i jest wynik. Więc co trzeba zrobić? Trzeba wrócić do twoich przekonań. I też jest cały proces pokazany, jak to zrobić. W książce Bogaty albo biedny, czyli programowanie przekonań jest werbalne, jest, jest modelowanie, są konkretne zdarzenia. Czyli werbalne są to wszystkie, wszystkie programy, które masz, które usłyszałeś jako dziecko najczęściej. Usłyszałeś i przyjąłeś to jako swoje. Modelowanie to to, co widziałeś, kiedy byłeś dzieckiem. To, co zauważyłeś, zachowania swoich rodziców, osób, które podziwiałeś, w jaki sposób się zachowywały w stosunku do pieniędzy, to zmodelowało twoje przekonania. No i oczywiście konkretne zda- zdarzenia, czego ty doświadczyłeś jako dziecko. Czy doświadczyłeś tego, że ktoś ci mówił, że pieniędzy jest za mało i że, e, i że tak naprawdę nie mogłeś sobie na coś pozwolić. Bardzo częsty program z dzieciństwa, kiedy rodziców na coś nie było stać, w związku z tym ty nie mogłeś sobie tego kupić, a w wieku dorosłym, kiedy jesteś dorosły, kiedy zarabiasz więcej, to zaczynasz wydawać nagminnie, masz nałóg wydawania, kupowania. Dlaczego? Dlatego, że jako dziecko tego nie mogłeś, chcesz sobie to skompensować. I to też jest coś, co warto zauważyć. Zasada bogactwa, gdy podświadomość musi wybrać między głęboko zakorzenionymi emocjami a logiką, emocje niemal zawsze wygrywają. Co to oznacza? Że jeśli nawet sobie wyobrażasz, że ty zasługujesz na to, żeby zostać osobą zamożną, zostać osobą milionerem, jak tam sobie to wymyślisz, to kiedy będzie trzeba podjąć działania, jakieś decyzje, one będą oparte na podświadome programy. Jeżeli masz wgrane programy lęk przez pieniędzy, przed pieniędzmi, strach, na przykład jest tutaj w książce też, oj, ale są, są zdania, które sprawdzają twoje przekonanie do, które sprawdzają twoje przekonania do pieniędzy. Jakie masz ty przekonania do pieniędzy. I tu na przykład jest, słuchajcie, siedemdziesiąt dwa zdania. Na przykład pieniądze są źródłem wszelkiego zła. Zgadzasz się czy nie? Oświeceni ludzie są raczej biedni niż bogaci. Hm. Większość ludzi bogatych zrobiła coś złego czy nieuczciwego, by zdobyć pieniądze. Gdybym miał więcej pieniędzy, nie mógłbym być już taki uduchowiony, pobożny i czysty. Zdobycie majątku wymaga zbyt wiele pracy i walki. Duży majątek to także duża odpowiedzialność. Na przykład nie jestem aż tak dobry, aby mieć dużo pieniędzy. Spójrzmy na to realnie, nigdy nie będę bogaty. Żeby być bogatym, trzeba mieć, mieć szczęście w życiu. Bogacić się to nie moja bajka. I cała masa informacji. Teraz Przy tym ćwiczeniu po prostu wystawiasz uczciwie sobie ocenę, jak ty reagujesz, czy się zgadzasz z, z tym, czy nie. Jeśli się zgadzasz z tymi wymówkami, że pierwszy milion trzeba ukraść, zresztą a propos pierwszego milion, miliona, który trzeba ukryć, ukraść, to jest z tego co pamiętam jeden z pierwszych naszych ministrów finansów po osiemdziesiątym dziewiątym roku wyjechał do Anglii zobaczyć, jak to, jak to w Wielkiej Brytanii stworzono no, bogate, bogate państwo i tam zadał pytanie właśnie o to, jak, jak oni stali się zamożni i odpowiednik jego, jego pozycji w Wielkiej Brytanii powiedział dla żartów, aha, bo pierwszy milion trzeba ukraść. No i on wrócił i pierwsza wypowiedź jego w telewizji była taka, że żeby być bogatym, pierwszy milion trzeba ukraść, ha, ha, ha. No i ten pierwszy milion, który trzeba ukraść, żeby być bogatym, został tak mocno wmontowany w czasie naszej transformacji gospodarczej, że no większość ludzi to pamięta. I teraz pytanie, czy to wierzysz? Bo większość ludzi, ponad dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi bogatych, to są uczciwi ludzie, którzy dorobili się tego, czego się dorobili swoją pracą, intensywną, czasami ciężką. No pytanie, czy wierzysz w to jedno zdanie, czy wierzysz w to, co ci teraz powiedziałem? Kroki do zmiany. O, to jest bardzo fajne programowanie werbalne, strona dwadzieścia dziewięć. Kroki do zmiany. Jakie są kroki do zmiany? dwadzieścia dziewięć. Przy programowaniu werbalnym, czyli to, co usłyszałeś, jak można podjąć kroki? Po pierwsze świadomość, czyli zapisz wszystkie opinie, jakie słyszałeś na temat pieniędzy, bogactwa, zamożnych ludzi, gdy byłeś dzieckiem. Wszystko to, co sądzisz o bogatych. Że bogaci to złodzieje, że, że, żeby, żeby się dorobić, trzeba oszukiwać, że pieniądze są złe, że ktoś nam, jak będziemy mieli pieniądze, to będziemy mieli przyjaciół, którzy są tylko dla pieniędzy, że ktoś nam porwie dziecko, że ktoś nam będzie złośliwości, tak dalej. Wszystko sobie wypisujesz. Uświadamiasz sobie swoje przekonania odnośnie pieniędzy. Potem zrozumienie. Napisz, jak twoim zdaniem te opinie wpłynęły dotąd na twoje życie finansowe. I to jest bardzo mocne ćwiczenie. To jest bardzo mocne ćwiczenie, bo się okaże, że właśnie kluczowe były te przekonania na wynik, który posiadasz w tej chwili. Potem jest oddzielenie. Czy dostrzegasz, że te myśli odzwierciedlają jedynie to, czego się nauczyłeś, a w żadnym razie nie to, co jest tożsame z tobą? Czy widzisz, że masz w tej chwili wybór i możesz zdecydować, że będziesz inny? To jest to oddzielenie. I deklaracja, wszystkie deklaracje u Harva są z dłonią na sercu. Połóż dłoń, dłoń, <laughs> dłoń na sercu i powiedz: to, co słyszałem o pieniądzach, niekoniecznie jest prawdą. Decyduję się teraz przyjąć nowy sposób myślenia, który będzie wspierał moje szczęście, mój sukces. I dotknij głowy i powiedz: mam umysł milionera. I takie deklaracje mam powywieszane w domu.
Hmm. Niedaleko pada jabłko od jabłoni. E, no właśnie. Gotowe narzędzia do zmiany. Jeżeli w ogóle uważasz, że to jest śmieszne, co ja robię, czy co on proponuje, to już widać, że najprawdopodobniej nie jesteś osobą szczęśliwą z punktu widzenia swoich osiągnięć finansowych. Albo wiesz lepiej, albo jesteś mądrzejszy, albo to jest śmieszne. To jest twoje nawykowe działanie, to są twoje przekonania. Kroki do zmiany modelowania. Tak samo. Uświadomienie sobie, e, rozważ sposób bycia i nawyki każdego z twoich rodziców w odniesieniu do pieniędzy i bogactwa. Napisz, w czym jesteś podobny, a w czym różnisz się od każdego z nich. Bardzo, bardzo ważne ćwiczenie. Żeby zidentyfikować, jak wobec pieniędzy zachowali się rodzice, czy potrafili oszczędzać, czy potrafili wydawać, czy nie mieli, czy nie potrafili związać końca z końcem. I sprawdź, na ile ty jesteś podobny, czy podobna do tego. Potem zrozumienie, napisz, jak to modelowanie wpłynęło na twoje życie finansowe, czyli dlaczego, jeśli tak jest, dlaczego przyjąłeś te same zachowania. Potem oddzielenie. Czy dostrzegasz, że ten sposób bycia odzwierciedla jedynie to, czego się nauczyłeś, a w żadnym razie nie jest tożsame z tobą? Czy widzisz, że teraz w tej, że w te, że w tej chwili masz wybór, możesz zdecydować inaczej i będziesz inny? I deklaracja, połóż rękę na sercu i powiedz: naśladowałem ich sposób postępowania wobec pieniędzy, teraz będę postępował po swojemu. Mam umysł milionera. Bardzo mocne, powiem wam. Mm. Ha. I teraz dlaczego, yy, dlaczego to trzeba zrobić? Dlaczego to trzeba zrozumieć? Jest historia, którą już kiedyś opowiadałem, ale jeszcze nie w odcinkach Markowski czyta, a propos rodziny, w której, w której przy, przy jakimś świątecznym posiłku siedzi rodzina i nagle ktoś zadaje pytanie, chyba dziecko mamie zadaje pytanie: mamo, dlaczego ta szynka jest pieczona i dlaczego odcinasz zawsze te końce? No wiadomo, jak jest szynka, to ona jest zrobiona w taki sposób, że tu się łagodnie kończy. Czyli, czyli nie tak jak słoń, który się zaczyna drastycznie trąbą, kończy się ogonem, tylko szynka się łagodnie kończy. Ona była odcięta, czyli krótko mówiąc, ona odcinała te, ten początek i koniec, tak piekła. No i ktoś zadał to pytanie: mamo, dlaczego ty pieczesz w ten sposób tą, tą szynkę? I była też babcia. A mama mówi, że moja, bab, moja mama zawsze tak piekła. I mówię: mamo, dlaczego ty tak piekłaś zawsze, że obcinałaś z tej i z tej strony? Ona mówi: wiesz co? No piekłam tak, bo moja mama tak piekła. A babcia jeszcze żyła. No to zadzwonili do babci i zadali to samo pytanie. Babciu, dlaczego jak piekłaś zawsze tą pieczeń świąteczną, którą teraz pieczemy my, taką pyszną, zawsze były obcięte końce? Babcia mówi, bo miałem rondel za mały, bo nie mieściło mi się do rondla. No i zobaczcie, to jest przykład na to, w jaki sposób my modelujemy zachowania naszych rodziców, nie zastanawiając się nawet nad tym, skąd to się wzięło.
Bardzo dużo tematów związanych z bojkotem utraty majątku, czyli to, co mówiłem, jeśli już zdobędziesz majątek, czy wygrasz w totka, jak ci się zdarzy, to szybko tracisz, to też wynika z, z ustawień głowy. Tak, jest też historia, bardzo mocna historia pewnej pielęgniarki, która całkiem nieźle zarabiała, ale natychmiast wydawała wszystkie pieniądze. Czyli krótko mówiąc, za każdym razem, kiedy zarobiła większe pieniądze, czy zarobiła jakąś premię, wydawała te pieniądze. I, i przyszła na spotkanie z T. Harvem Ekerem, na jego kurs i dowiedziała się tam jednej rzeczy, że ten efekt jej wydawania natychmiastowego pieniędzy wynikał ze strachu. Ten strach powstał jako silna emocja w trakcie obiadu, który jadła z rodziną. Mianowicie w czasie obiadu, kiedy była małą dziewczynką, ojciec, który był mega zaganianym człowiekiem, który ciągle gonił za pieniędzmi i właściwie był skupiony tylko na pieniądzach, zarabianie, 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 w pewnym momencie zmarł na zawał przy stole. I to była tak silna emocja, tak silne zdarzenie, że tej pielęgniarce późniejszej zaprogramowało się, mm, zaprogramował się strach, że jeśli będę gonić za pieniędzmi, jeśli będę posiadać pieniądze, to umrę na zawał. Bo ten ojciec w sumie był zamożny, ale niestety zmarł mm, z racji no, złego stylu życia najprawdopodobniej. Ale krótko mówiąc, zobaczcie, jak mocno potrafią nam się wprogramować historię i potem bojkotować nasze życie. Oczywiście jest dużo temat, na temat tego, bo mówi się tak, a pieniądze, o pieniądzach dżentelmeni nie rozmawiają, pieniądze nie są najważniejsze. No zaraz, jeżeli najczęstszym powodem kłótni i rozstań są finanse, nie pieniądze same w sobie, tylko podejście do, do schematów pieniędzy, co my robimy, jak zarabiamy, jak wydajemy. To są powody kłótni i rozstań. I też kolejne kroki do, do zmiany według Harva Ekera, w jaki sposób umówić się z partnerem, partnerką odnośnie finansów, kolejne deklaracje, kolejne pytanie, na co nastawiony jest twój termostat i schemat pieniędzy, to wypisanie kwoty, o czym mówiłem, siedemnaście różnic w myśleniu i działaniu między bogatymi i biednymi. I to jest bardzo ciekawa sprawa, bo właśnie Harv bardzo dokładnie opisuje na przykład zestaw pierwszy. Jak myślą bogaci, jak myślą biedni. Bogaci myślą, tworzę swoje życie. Biedni myślą, życie mi się przydarza. Tak, jeszcze raz. Bogaci myślą, tworzę swoje życie. Biedni myślą, życie mi się przydarza. I to jest ta, tu też opisana jest kwestia tej gry na loterii, czyli krótko mówiąc, wygrana na, na loterii nie stanowi dla bogatych głównej strategii do, dochodzenia do bogactwa, tylko jako zabawę to traktują.
Tak. Zasady bogactwa. Człowiek naprawdę bogaty nigdy nie jest ofiarą. Kiedy narzekasz, stajesz się prawdziwym magnesem na szajs. Kolejny. Myśli o bogactwie zestaw drugi. Bogaci grają o pieniądze tak, żeby wygrać. Biedni grają o pieniądze tak, żeby nie przegrać. Bogaci grają o pieniądze tak, żeby wygrać. Biedni grają o pieniądze tak, żeby nie przegrać. Bogaci są zdeterminowani, żeby być bogaci. Biedni są, chcą być bogaci. Zasadnicza różnica. Jedni chcą być bogaci, drudzy wiedzą i zrobią wszystko, żeby być. Bogaci myślą na dużą skalę, biedni myślą na małą skalę. To chyba oczywiste. Zachęcam do, do poprzedniej mojej y, części trzydzieści trzy, Magia myślenia na wielką skalę, bo o tym tam jest dużo. Bogaci koncentrują się na szansach, biedni koncentrują się na przeszkodach. Tak? Na czym się koncentrujesz? Na ryzykach, na przeszkodach, co ci przeszkadza? Czy raczej na szansach? Bogaci podziwiają innych bogatych. Biedni nie cierpią bogatych. Sam pomyśl, jak patrzysz na kogoś, kto jest elegancko ubrany, ma drogie ciuchy, wysiada z super fury albo mieszka w super domu. Jakie są twoje uczucia na ten temat? Czy ty podziwiasz tą osobę za to, co osiągnęła? Czy masz myśli zgoła inne? To jest, to jest też określenie twojego termostatu. Filozofia Huny. Błogosław to, czego pragniesz. Bogaci wiążą się z, się z pozytywnie nastawionymi ludźmi, którzy odnoszą sukcesy. Biedni wiążą się z negatywnie nastawionymi ludźmi, którzy nie odnoszą sukcesów. Tak, kogo masz w swoim otoczeniu, kogo słuchasz. I cała pozostała lista tych siedemnastu różnic i, i więcej, więcej w tej książce. Bardzo serdecznie Wam zachęcam, Was zachęcam do tego, żeby sięgnąć po tą książkę, żeby ją przeczytać. Nie tylko, żeby ją przeczytać, ale żeby ją mieć, żeby ją studiować, żeby przeprogramowywać swoje zachowania, jeśli uważasz, że to jest pomocne. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek. Jeśli ten odcinek w czymś Ci pomógł, spodobał się, zalajkuj, skomentuj, podziel się, bo naprawdę warto zmieniać te nasze schematy. Wszystkiego dobrego.